Czy po sukcesach takich filmów jak Wonder Woman, Aquaman czy chociażby ostatnio Joker, ktoś jeszcze pamięta, że filmowe adaptacje komiksów D C, powiedzmy sobie tak szczerze, nie były wyznacznikiem jakości?
Kiedy D C wystartowało ze swoją odpowiedzią na Marvel Cinematic Universe, przez kilka dobrych lat można powiedzieć, że nie było zbyt różowo.
I oczywiście znajdą się osoby, które po prostu lubią tamte produkcje. Ja chociażby uważam za całkiem udany film Człowieka ze stali. To niepopularna opinia.
Jednak im dalej, tym moim zdaniem gorzej, a Batman v Superman w moim osobistym rankingu jest jednym z najnudniejszych filmów superbohaterskich w dziejach. A potem pojawił się Suicide Squad, którego kampania marketingowa opierała się na wrzucaniu ładnych obrazków do kadru, a w tle przygrywała znana i lubiana dla wszystkich muzyka.
I bądź co bądź pozwoliło to temu filmowi po prostu dobrze wypaść w box office. Film dobrze zarobił, no ale zostawił po sobie smród. No bo to był po prostu istny bałagan. Suicide Squad moim zdaniem to jest po prostu istny bałagan i zaorał on naprawdę kilka fajnych postaci, których no, nie zobaczymy w najbliższym czasie pewnie na ekranie.
Chociaż The Suicide Squad właśnie powstaje, ale to będzie zupełnie nowe podejście do tej ekipy. No dobra, ale jakby wymienić chociaż jedną postać z tego poprzedniego filmu, która no, ogółowi osób się podobała, to na pewno będzie to Harley Quinn. A jako że chociaż to pozostawiało po poprzednim filmie dobre wrażenie, to czemu nie zrobić czegoś lepszego, skupiającego się właśnie na tej bohaterce? A jako że aktorka odtwarzająca tą rolę jest bardzo zaangażowana w swoją postać, to zaledwie cztery lata po Suicide Squad możemy oglądać Birds of Prey, czyli fantastyczną emancypację pewnej Harley Quinn. A nie, sorry, teraz to jest Harley Quinn Birds of Prey. Po tygodniu od premiery studio Warner Brothers Postanowiło zmienić tytuł. Osobiście nie przypominam sobie takiego zabiegu kiedykolwiek wcześniej, ale niech im będzie. No, słabo szło w box office, to trzeba było jakoś ratować sytuację. O samym pierwowzorze Birds of Prey nie powiem wam zbyt wiele, same bohaterki kojarzę głównie z innych komiksów, ale z tego co wiem, to raczej Harley Quinn niezbyt często pojawiała się w ekipie ptaszków.
Więc podszedłem do tego filmu bez większego sentymentu, no na pewno nie takiego, jaki mam w stosunku do wielu innych bohaterów ze stajni D C.
Ale o czym opowiada cała historia? Harley Quinn rozstaje się z Jokerem i musi poradzić sobie w nowej rzeczywistości. Musi pokazać całemu przestępczemu światu Gotham, że nie jest tylko lalunią przy boku księcia zbrodni, ale też potrafi stać sama na własnych, no, pokręconych nogach. Nie chodzi o to, że Margot Robbie ma krzywe nogi, tylko po prostu, no, ona jest pokręcona jako postać. <laughs> W międzyczasie zajdzie za skórę kilku innym bandziorom na czele z Black Maskiem granym tutaj przez Ewana McGregora. Twórcy stwierdzili, że okej, robimy film z kobiecymi bohaterkami, zatrudniamy reżyserkę, dajemy stosunkowo mały budżet, kategorię wiekową dla dorosłych i zobaczymy, co z tego będzie. I same zapowiedzi, same zwiastuny w moim odczuciu intrygowały, ale gdzieś czułem podskórnie, że będzie to raczej film, w którym będzie czuć ten mniejszy budżet, ale za to miałem nadzieję na fajne pomysły.
I z grubsza to dostałem, poza tym jednym malutkim wyjątkiem, a mianowicie sceny akcji w tym filmie. Moi drodzy, sceny akcji w tym filmie zapierają dech w piersiach i uważam, że to są jedne z najlepiej zrealizowanych scen akcji, jeżeli chodzi o adaptację komiksów D C.
Okej, no może nie jest to takie rozbuchane jak chociażby w Aquamanie, ale szczena w niektórych momentach po prostu opadała mi na ziemię. Cała ta choreografia walk, inscenizacja, paleta kolorów i ta dodająca adrenaliny muzyka po prostu wyglądała tak dobrze i rozpływałem się na sali kinowej.
W pewnym momencie do produkcji tego filmu został zaangażowany człowiek, reżyser, który wcześniej maczał palce przy Johnie Wicku. I jeżeli te wszystkie wodotryski, te sceny właśnie akcji, to co się dzieje na ekranie podczas nich jest jego zasługą, to chylę czoła przed tym człowiekiem, bo wykonał kawał znakomitej roboty.
No dobra, ale co poza scenami akcji? Jeżeli chodzi o fabułę, to raczej standard. I nie jest to właśnie film skupiony na fabule, ale na bohaterkach, a właściwie bohaterce. Całą opowieść poznajemy właśnie z perspektywy Harley, bo ona jest narratorem tej całej historii. To dzięki jej pokręconemu umysłowi, na przykład po trzydziestu minutach filmu musimy cofnąć się o trochę i poznać wydarzenia, które miały miejsce wcześniej, bo nasza bohaterka coś sobie przypomniała, co by było warte do opowiedzenia. Dziwny to zabieg i trochę wybił mnie ze śledzenia filmu, ale po przemyśleniu stwierdziłem, że właśnie taka jest Harley, pokręcona, nieprzewidywalna, a jako że ona jest narratorem całej opowieści, stwierdziłem, okej, kupuję to.
Reszta bohaterek nie dostała aż tyle czasu antenowego, chociaż poza Harley moją uwagę przykuła tutaj postać grana przez Jurnee Smollett-Bell, o ile dobrze wymawiam to nazwisko, mam nadzieję, że nie zarżnąłem jej nazwiska. E, a gra tutaj postać Black Canary i ta postać ma bardzo fajny background i aktorka ma w sobie bardzo dużo charyzmy, przez co ogląda się ją na ekranie, no po prostu byłem zaskoczony. Nie znam postaci Black Canary aż tak dobrze z komiksów, tak właściwie chyba ze wszystkich tych bohaterek, które tutaj grają główne skrzypce. Najmniej mi jest znana z kart komiksów, ale bardzo podobało mi się to wykonanie w właśnie Black Canary w tym filmie i szkoda, że ta aktorka, szkoda, że ta postać nie dostała troszkę więcej czasu antenowego, chociaż no, inne bohaterki dostały go jeszcze mniej, więc nie będę narzekać.
I może jeszcze słowo o tych złych. Ewan McGregor jako Black Mask wypada fajnie. To jest aktor, który nie zejdzie poniżej pewnego poziomu, a gra tutaj takiego sadystycznego furiata, co jest dość nietypowe dla tego aktora, więc oglądało mi się po prostu go z dużą przyjemnością. Oczywiście nie jest on tak rozbudowaną postacią, no bo nie o nim jest ten film, ale tutaj twórcy podeszli dosyć ciekawie do relacji właśnie Black Maska z swoim, powiedzmy, cynglem Wiktorem Zsaszem.
I wychodząc z kina byłem po prostu zachwycony. Zresztą byłem na tym filmie z żoną i ona też była zachwycona. Wy, wyszliśmy, ja uwielbiam to w filmach, kiedy wychodzisz z kina, jesteś napompowany energią i a, możemy zmienić świat i tak, nie wiem, czy tak macie, ale ja tak czasami mam na takich właśnie, zwłaszcza takich filmach superbohaterskich, człowiek chodzi wyprostowany, z klatą do przodu e, i tak dalej. I oboje z żoną byliśmy gdzieś zachwyceni i moja żona e, powiedziała, e, że widać, że ten film reżyserowała kobieta. Ja mówię, jak to, dlaczego? A ona mówi, no bo żadna inna, w sensie gdyby facet to reżyserował, to nie wpadłby na to, żeby podczas sceny akcji dziewczyny, bohaterki podawały sobie gumkę do włosów. Facet by tego nie wymyślił, tak moja żona stwierdziła i myślę, że coś w tym jest. Jeżeli spotkaliście się z jakąś dyskusją a propos tego filmu w internecie, no to na pewno usłyszeliście, że ten film jest feministyczny. Nie wiem, czy on jest feministyczny, ja go tak do końca nie odebrałem. Ja go odebrałem jako po prostu film akcji zrealizowany w dużej mierze, no bo przecież nie tylko przez kobiety. Film akcji, którego po prostu nie mogłyby jeszcze kilka lat temu zrealizować te osoby, tylko ze względu na to, że są właściwie kobietami. Nikt nie dałby, żadne studio nie dałoby im pieniędzy i cieszę się, że jednak klimat nam się zmienia i że kobiety też mogą zrealizować po prostu dobry film akcji z fajnymi bohaterkami. Film, na którym po prostu dobrze się człowiek bawi. Ja byłem z żoną, więc ona jako kobieta i ja jako mężczyzna, oboje bawiliśmy się na nim po prostu równie dobrze. I tego wam życzę po prostu. Film nie poradził sobie zbyt dobrze w box office, on oczywiście ciągle tam walczy o, walczy o swoje, dlatego tym bardziej zachęcam was, żebyście zobaczyli go w kinie, bo to jest po prostu kawał dobrego kina akcji, więc życzę wam po prostu dobrej zabawy na tym filmie. Pamiętajcie, jeżeli wam się materiał podobał, o subskrypcjach, dzwoneczkach, łapce w górze. A ja się już żegnam. Trzymajcie się, kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.